Jego serce na każdy dzień. Ufność w miłosierdzie serca Jezusowego daje pokój wewnętrzny, jak to mówi psalmista: gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo tylko Ty, Panie, pozwalasz mi żyć bezpiecznie. Tak jak dziecko spokojnie zasypia w ręku matki, nie obawiając się niczego, tak dusza ufająca miłosierdziu Bożemu pozostaje zawsze zrównoważona, niczego się nie obawia, przed niczym się nie trwoży, bo wie, iż prędzej matka zapomni o dziecięciu swoim, niż Bóg o tych, którzy mu zaufali. Dlatego Chrystus Pan, ukazując się apostołom po zmartwychwstaniu, pozdrawia ich słowami: pokój wam, albowiem mu bardzo ufali. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.